Trzy pytania, które zadaję zawsze parze młodej przed ślubem. Pierwsze, co jest najważniejsze dla Was w tym dniu? I tutaj padają oczywiście różne odpowiedzi. Najczęściej jest to, że chcą się dobrze bawić, spędzić miło czas i po tym pytaniu wiemy mniej więcej też, jakie nastawienie jest naszych klientów, naszej pary młodej do tego dnia ślubu, czy się bardzo stresują, czy nie. No i tutaj przechodzimy do drugiego pytania, czyli co Was najbardziej stresuje, czym się martwicie, że może pójść nie tak. I to też nas nakierowuje, bo czasem jest odpowiedź, że to na przykład pierwszy taniec, albo że na przykład goście spod kościoła od razu pojadą na salę weselną i na przykład nie zaczekają, żeby zrobić zdjęcie grupowe. Więc takie czasem drobne rzeczy, albo że ktoś się spóźni. Jesteśmy w stanie mocno podpowiedzieć, tak żeby para jak najmniej się w tym dniu stresowała. Chodzi bardziej o to, że my widzimy tych ślubów bardzo dużo. Zazwyczaj to jest tak, że to jest pierwszy ślub pary młodej i prawdopodobnie jedyny, więc nawet jeśli chodzą jako goście dużo, to jednak widzą to troszkę z innej perspektywy. My jako fotografowie czy filmowcy na przykład też widzimy to z innej perspektywy, już tak bardzo z bliska i widzimy tego naprawdę bardzo dużo w skali roku nawet, a nie mówiąc, jeśli ktoś fotografuje długo. Dlatego warto tutaj swoją parę uspokoić, powiedzieć, jak to mogą zorganizować tak, żeby tego stresu było jak najmniej. I trzecie pytanie, które ja no jednak zawsze zadaję, czy są jakieś zawiłe relacje w rodzinie na przykład, bo czasem są tutaj jakieś konflikty i warto o tym wiedzieć, szczególnie jeśli na przykład ustawiamy zdjęcia z rodziną, bo tutaj zawsze no też, żebyśmy nie stawiali kogoś blisko, kto nie chce być blisko danej osoby. Ewentualnie czasem sytuacja, że na przykład kogoś z rodziców brakuje, dlatego takie rzeczy też powinniśmy wcześniej wiedzieć. Daj znać w komentarzu, jak to wygląda z twojej perspektywy, czy masz jakieś takie ciekawe pytanie, które zadajesz swoim klientom, swoim parom młodym przed samym ślubem, które ułatwia ci pracę.